Piotrek Driver zadał mi pytanie, czym różnią się whisky za stówę od tych za pięć tysięcy złotych. Piotrek, już Ci odpowiadam. Najczęściej te droższe whisky to whisky dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestoletnie. Sam wiek tego alkoholu kształtuje jego cenę. Praca, którą trzeba włożyć, żeby pilnować tej beczki przez tyle lat, trzymać jej miejsce w magazynie, kosztuje. Whisky leżąca w beczce po prostu paruje. W Szkocji jest to kilka procent, w Stanach Zjednoczonych czy w Azji nawet kilkanaście w ciągu roku. Aby można było zarobić na jej produkcji, trzeba zwyczajnie także sprzedać ją drożej. Niektóre marki, takie jak Macallan, Glenfiddich czy chociażby Dalmore, są tak kreowane, aby były postrzegane jako marki prestiżowe. Jak się domyślasz, produkty prestiżowe sprzedają się po prostu drożej. Oczywiście są to tylko niektóre elementy, które wpływają na cenę whisky. Mam jednak nadzieję, że pomogłem Ci zrozumieć, co sprawia, że jedna whisky jest droższa, a druga tańsza.